Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Właśnie siedzę przy komputerze i oglądam sobie moje statystyki i coś tutaj nie pasuje. Bardzo dużo osób ogląda moje filmy, ale nie subskrybuje kanału. Także bardzo Was proszę, dzisiaj nie są moje urodziny, ale zróbcie mi ten prezent, by po prostu zapisać się tam na dole. Możecie kliknąć i od razu będziecie na bieżąco z wszystkimi filmami. Jest przepiękne światło, zobaczcie, jakie fajne ujęcie, takie zupełnie inne. I jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna prośba. Mogę Was poprosić o dwie rzeczy w tym filmie. Po pierwsze właśnie subskrybujcie mój kanał tutaj, żeby było Was coraz więcej. I śledźcie mnie na Instagramie. Ja wiem, że bardzo dużo osób, które mnie tutaj śledzą, nie ma Instagrama, ale możecie to oczywiście nadrobić. Będzie mi bardzo miło, tam jesteście na bieżąco, bardzo dużo rzeczy publikuję tak na bieżąco właśnie z życia we Włoszech, z mojej codzienności. Także zapraszam Was i dla mnie to będzie bardzo duże wsparcie, a dla Was bardzo mało pracy, bo tak naprawdę wystarczy tam kliknąć i mnie śledzić i dla mnie będzie to dużo, a dla Was tak naprawdę Was to nic nie kosztuje. Także proszę Was, zróbcie to, bo na kanale YouTube jest Was prawie 60 tysięcy, a na Instagramie to jakoś kuleje, jest Was tylko 12 tysięcy. Także różnica jest ogromna, nie wierzę, że wszyscy ci, którzy mnie śledzą i oglądają mnie regularnie na kanale, nie mają Instagrama i nie chcą mnie śledzić też na tym Instagramie. Także bardzo Was proszę, nadróbmy to, nadróbcie to i śledźcie mnie zarówno na Instagramie, jak i właśnie na YouTubie. Z góry dziękuję, jeśli to zrobicie. Dzisiejszy vlog będzie jak zawsze zlepkiem wielu rzeczy, takiej codzienności. W tym tygodniu wszyscy są w domu. Mój mąż nie pracuje, bo to jest tydzień Ferragosto. Tydzień Ferragosto, mówiłam Wam to na Instagramie, jest to taki tydzień we Włoszech, gdzie większość fabryk, większość firm, biur, wszyscy mają urlopy, wszystko jest zamknięte, oprócz sklepów. I dlatego wszyscy jesteśmy w domu i nie jesteśmy na wakacjach, więc wiecie, to nie jest też takie proste, żeby znieść całą rodzinę, nagrywać na spokojnie. Dzisiaj mam spokój, bo Anastazja jest u koleżanki dzisiaj rano, a mój mąż z Gabrielem i z Koko pojechali do teściów, bo tam musieli zrobić jedną rzecz. Także mogę zacząć spokojnie, jestem w dobrym humorze. Dzisiaj rano już o 7 prasowałam. Ja mam żelazko parowe. Już na zewnątrz mamy 31 stopni, jest godzina 9. A o 7, no było trochę mniej, 27-26 stopni, był fajny wiaterek. Ja prasuję na zewnątrz, na balkonie, bo to żelazko parowe, wiadomo, Unosi się bardzo dużo pary i kiedy mogę, to nie prasuję w domu, żeby ta wilgoć w domu nie pozostała, bo wiadomo, że we Włoszech już i tak jest bardzo gorąco, już i tak jest bardzo wilgotno, ta wilgoć powietrza jest wysoka, także kiedy tylko mogę, to staram się właśnie prasować na zewnątrz. Bardzo długi wstęp widzę w tym filmie będzie, ale mam nadzieję, że Was nie zanudzam. I co? Zaczynamy! Obowiązkowo stylówka na dziś. Stylówka bardzo wygodna, mogliście ją zobaczyć w ostatnim vlogu. Są to rzeczy od More Moi. Te spodenki już stały się moim totalnym ulubieńcem. Są tak wygodne, są tak fajnie uszyte i w ogóle podoba mi się bardzo ten kolor. I do tego bluzka też z More Moi, kolczyki. Tutaj akurat mamy Hey Happiness, biżuterię i kucyk z warkoczem, bo jest tak gorąco, że rozpuszczone włosy są absolutnie nie na miejscu. Do tego mogłabym ubrać klapeczki, jakieś japonki, jakieś sandałki, ale tutaj też nie jest to najlepsze dla stóp. Nie jest to też zbyt wygodne, kiedy się chodzi dość dużo, więc ubiorę klapki a la Birkenstock. Moje to akurat Mandel, mówiłam Wam o nim też we vlogu. Troszeczkę tańsza wersja Birkenstocków, ale uwierzcie mi, są świetnie zrobione, naprawdę bardzo wygodne, nic tutaj nie parzy, nie obciera. No i stópka jest jej wygodnie, także tutaj stawiamy dzisiaj na wygodę, na komfort i absolutnie nie na jakieś ściągnięte rzeczy obcisłe, bo też Wam o tym mówiłam. Jeśli jesteście we Włoszech, jeśli jest gorąco, nie tylko we Włoszech, w jakimkolwiek kraju, gdziekolwiek jedziecie, to nie szykujcie sobie zbyt obcisłych rzeczy, syntetycznych rzeczy, tylko absolutnie stawiajcie na rzeczy właśnie takie przepuszczające powietrze, oddychające i wygodne, bardzo wygodne, bo kiedy jest upalnie, to wiadomo, człowiek się poci, jakby nie było, każdy się poci i fajnie jest sobie wybierać wtedy rzeczy, które tego jeszcze nie podkreślają, na których tego nie widać. Także tutaj akurat mamy właśnie taki zestaw, na którym tego nie widać, materiał super i lecimy. A, gdzie lecimy? Przecież gadam tutaj o stylizacji, a nie mówię Wam, gdzie idziemy. Do Kluzany dojechała Polka, która mnie śledzi od dłuższego czasu i była już tutaj 2 albo 3 lata temu. Spotkałyśmy się i znowu do mnie napisała, że przyjechała w moje okolice z mężem. Idziemy się właśnie spotkać na kawę.
밤이 오면 항상 turn the lights out. Tell me when you want it. Baby, you're the one I wanna know about. We can fall in slowly, yeah. We don't need to do the talking. Get into it, baby, softly, yeah. 매일 on and on, 계속 원해 널. Baby, come and show me. Take my heart, I never thought I could love this hard. Oh, I can't get enough. You got me feeling like, you got me singing like, I love it when you do it like that, when you walk out wearing nothing but. I love it when we do it like that, you know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that, then you try out my attention like. Just thinking how you make me go on and on and on and on, yeah, yeah. 낮이 되면 잠깐 come on outside.
Więc muszę Wam przedstawić. Pozwolisz mi opublikować to? Daj, poproszę Cię. To jest moja Wicka. Widziałyśmy się ile lat temu?
3.
3 lata temu. I znowu przyjechała z mężem, ale mąż nie wiem, czy mi chce, żebym go nagrywała, bo się wstydzi jak mój mąż. Mężczyźni to raczej nie lubią być w kamerze, ale pokażemy. I to odważny mąż przyjechali autem, żeby mnie odwiedzić znowu we Włoszech. I pijemy sobie razem z pizzą. Jestem bardzo szczęśliwa i poprosiłam o koperek, żeby mi przywiozła koperek z Polski, bo we Włoszech nie ma koperka. A tu dowiaduję się, że to nie będzie tylko koperek. Później odkryjemy, co tam dotarło z Polski.
No przecież jak mogłabym nie przywieźć do Gabriele słodyczy. Jeszcze tych, co nie ma tutaj.
Dojechałam do domu, dwie siatki prezentów. Teraz Wam pokażę, co dostałam. Sama zresztą muszę zobaczyć, bo nie wiem, co jest w środku. Dostałam ciasteczka z Wedla. Przeróżne smaki, takie, których tutaj nie ma. Zbliżenie zrobimy. Mamy tutaj mieszankę krakowską. Te uwielbiam z Wedla, tiki-taki. Później mamy takie z adwokatem. Krówki jedynie we Włoszech można dostać, ale innych cukierków z Wedla absolutnie tutaj nie ma. Także mamy pudełko pyszności. Później mamy Prince Polo. Wydaje Wam się to śmieszne, ale uwierzcie mi, we Włoszech nie ma Prince Polo. Ja uwielbiam, moje dzieci też. Także ona pamiętała z vloga z Polski, że mówiłam o tym, że moje dzieci uwielbiają i po prostu nam przywiozła. Jest niesamowita. Co to jest? Śląskie oblaty. Później <laughs> mamy sezamki, koperek suszony, bo we Włoszech nie ma koperku. I też taki mi przywiozła do zasadzenia i taki już gotowy do posypania, także cieszę się ogromnie. Co tutaj mamy? Kopalnioki śląskie, jakieś czekoladki, cukierki, których ziołowe, nie znałam ich, także dla mnie to jest coś nowego. Spróbujemy. Tada! Kolejny koperek. Cały dom mi teraz pachnie koperkiem, bo to ten zapach się tak unosi. Po prostu zjadłabym taką garść, zaraz zrobię sobie zresztą gotowane ziemniaki i posypię koperkiem na górę. No, Kefiru mi tu jeszcze brakuje. Jakbym jeszcze miała kefir, to już by było super. Przywiozła mi swojskie nalewki zrobione przez nich. Jedna to jest czerwone winogrono z 2019 roku. Także to będzie, z tego ucieszy się bardzo mój mąż. Jest jeszcze jedno, jest to dynia z chili, też z 2019 roku, także będziemy kosztować w jeden wieczór. I dodatkowo królewskie mleczko śmietankowe. No, Same pyszności i jej przez nią zrobione ogórki kiszone. Czyli ziemniaki, koperek i ogórki kiszone. Musicie wiedzieć, że we Włoszech, ja nigdy nie próbowałam, ale mój wujek tak, zakisić ogórki kiszone i niestety mu nie wyszły tak jak w Polsce. Inne powietrze, inna wilgoć. No nie wychodzi to tak jak u nas, także bardzo cieszę się z takich polskich przysmaków, rzeczy, których mi tutaj brakuje, smaków, których mi tutaj brakuje. Co prawda jest bardzo gorąco, więc czekoladki od razu wchodzą do lodówki i czekają tam na taki moment, kiedy nam się zachce. Anastazja będzie zachwycona, bo ona uwielbia. Także jeszcze raz bardzo, Karina, Ci dziękuję. Jesteś po prostu aniołem. Drugi raz jak przyjeżdżasz mnie odwiedzić i drugi raz mi robisz taką niespodziankę, że szok. Macie też tutaj jej stronę internetową, Instagram, więc jeśli chcecie, to zaglądnijcie, bo ona szyje cudownie, piecze niesamowite ciasta. Także zaglądnijcie na jej stronę. Będzie jej bardzo miło, jeśli ją polubicie i będziecie ją śledzić, bo to wiecie, jest też taka wspomoc. Także tyle. Pakujemy wszystko i idę robić sobie teraz obiad. Jestem sama na koniec, Francesco nie dojedzie na czas, Anastazja zatrzymała się u koleżanki, więc jestem sama, co nawet lepiej, bo ugotuję tak szybko sobie tylko ziemniaki i zjem przysmaki. Obiad gotowy. Ziemniaczki młode z dużą ilością koperka. Mamy odrobinę awokado, ogórki polskie i jajko od teściowej. Same smakołyki. Jajko zrobiłam takie, że powinno idealnie się teraz rozpłynąć. O, wychodzi zawsze. Pokazywałam Wam kiedyś przepis na kanale. Do tego młode ziemniaczki. Niestety we Włoszech dobre ziemniaki ciężko jest znaleźć. Udało mi się kilka razy, ale nie zawsze. I skosztujmy. Uwielbiam. Pyszne. Podejrzewam, że ten słoik wytrzyma tylko do jutra. Może wytrzyma do jutra, bo jak przyjedzie rodzinka, każdy po dwa ogóreczki i już będzie koniec. Uwielbiam. I teraz koperek. Spróbujmy koperek. Pycha. Taki prawdziwy polski obiad. Brakuje tu jeszcze kotleta schabowego. Ale nie chciało mi się robić, jest za gorąco. Pycha. Moczone w odrobinie ziemniaczki z koperkiem i z jajkiem. Bomba.
Wskoczyłam w sukienkę też od More Moi, też nowość, którą Wam pokazywałam w ostatnim vlogu. Pod spodem mam strój kąpielowy i lecimy się gdzieś wykąpać, wskoczyć do jeziora, bo jest naprawdę gorąco i chcemy się troszeczkę schłodzić. Sukienka właśnie jest idealna na taką okazję, by zarzucić na strój kąpielowy. I tutaj te plecy możemy nosić właśnie tak, takie bardzo głębokie wycięcie, albo też na krzyż, tutaj możemy te ramionczka sobie regulować. Ja sobie ubrałam tak, żeby było łatwiej ściągnąć i dzisiaj posłuży mi tak a la copricostume, tak jakby to było właśnie taka narzutka na strój kąpielowy. Idziemy się wykąpać.
밤이 오면 항상 turn the lights out. Tell me where you want it. Baby, you're the one I wanna know about. We can fall in slowly, yeah. We don't need to do the talking. Get into it, baby, softly, yeah. Man on and on, 계속 원해 널. Baby, come and show me. Take my heart, I never thought I could love this hard. Oh, I can't get enough. You got me feeling like, you got me singing like.
Nad jeziorem Iseo znajdziecie właśnie takie piattaformy, na których możecie się opalać. Widzicie tam. Tam zazwyczaj idziemy, ale dzisiaj jest bardzo dużo ludzi i nie chciałam tam nagrywać między wszystkimi. Albo takie, gdzie są właśnie przypięte łódki. Także to są takie miejsca, w których można się kąpać, woda jest czysta, przejrzysta i można korzystać.
I love it when you do it like that, when you walk out wearing nothing but. I love it when we do it like that, you know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that, then you try out my attention like. Just thinking how you make me go on and on and on and on, yeah. 낮이 되면 잠깐, come on outside, tell me when you want it. Baby, you don't need to know my whereabouts. I don't get too lonely, yeah. We don't need to keep it forward. Look at me, just baby, I will 매일 on and on, 계속 원해 널. Baby, come and show me, yeah. My heart, I never thought I could love this hard. Oh, I can't get enough. You got me feeling like, you got me singing like, I love it when you do it like that, when you walk out wearing nothing but. I love it when we do it like that, you know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that, then you try out my attention like. Just thinking how you make me go on and on and on and on. I love it When you do it like that, when you
Wróciliśmy do auta i zobaczcie, 39,5, 40 stopni. Jest godzina 16:40. Wykąpaliśmy się w jeziorze i tego teraz nie widzicie, ale wszystko się zmyło i róż do policzków, i podkład, i filtr, wszystko, wszystko, tylko nie tusz do rzęs. Odkryłam ostatnio tusz, który jest wspaniały. Ten tusz Firework z Maybelline. Jeśli szukacie tuszu wodoodpornego, który naprawdę super działa, fajnie podkręca rzęsy, pogrubia i wytrzymuje próby potu, wytrzymuje próby kąpieli wodnej, to polecam właśnie ten tusz. Nie wiem, jak tutaj ustawić kamerę. O, tutaj widać. Ma silikonową szczoteczkę, która fajnie rozczesuje rzęsy, podkręca. No i naprawdę jest wytrzymały, także polecam. Czas na kolację. Byliśmy na małych zakupach i kupiliśmy coś dobrego, co bardzo lubimy na kolację. Czekajcie, bo tutaj jest też lód. Pan w sklepie Conad był bardzo miły i dał nam też lód, dlatego że mamy tutaj... Czekajcie. Więc na kolację mamy ostrygi, które uwielbiamy wszyscy i dzieci też. Mój mąż bardzo dobrze radzi sobie z otwarciem. Ja niestety nie potrafię, a on całkiem nieźle mu to idzie. Tutaj mamy akurat lód. I później mamy krewetki, takie duże, i mamy kalamary. Za chwilę wszystko wyczyszczę, umyję, opłuczę i zrobimy sobie spiedini. Szaszłyki z krewetek i z kalamarów. Do tego sałata zielona, pomidory pokrojone z ogródka i ostrygi. To znaczy najpierw ostrygi, a później szaszłyki z warzywami. I to będzie nasza kolacja. Kalamary i mamy krewetki, więc najpierw kalamary dajemy w taki sposób, o, tak, żeby one później się nie wywinęły, w ten oto sposób. Jeden. Do tego wbijemy teraz krewetkę w taki sposób, żeby sobie krzywdy nie zrobić, o, wzdłuż. O, widzicie? I jest prawie gotowy. I tak zrobimy z resztą.